Cześć, ja nazywam się Natalia i witam Was w moim dzierganym niebie. Bardzo serdecznie witam Was tutaj w nowym roku dwa tysiące dwudziestym piątym. U mnie jeszcze koniec grudnia, ale Wy widzicie to właśnie już w styczniu na początku roku. I u mnie w planach dokończenie teraz jeszcze wszystkich zaległych udziergów, tak żeby w nowy rok wejść z czystą kartą, żeby zacząć rok od czegoś nowego. A to, co miałam wcześniej pozaczynane, żeby <laughs> udało mi się jeszcze w ciągu tych kilku ostatnich dni grudnia skończyć. I tutaj pokażę Wam jedną rzecz, którą ostatnio praktycznie zrobiłam. Mowa o tej czapeczce. Tutaj ten paseczek jest dopiero tak przełożony, dlatego muszę go jeszcze doszyć i zawiązać na kokardkę. Myślę, że jest to dosłownie pięć do dziesięciu minut roboty, ale jest to jeden z udziergów, który chcę skończyć. No i największa rzecz, nad którą będę dalej pracowała, to koc dla mojej córki, która e, <laughs> za jakieś dwa miesiące ma się e, urodzić. Tak wygląda. No jest go już naprawdę dosyć sporo. Myślę, że e, w te kilka dni powinno mi się udać go zrobić, jeśli e, <laughs> będzie to jedyna rzecz, e, na jakiej się skupię. I można powiedzieć, że chciałabym też dokończyć ten sweter, który robiłam podczas maratonu dziewiarskiego, ale tak naprawdę nie do końca, dlatego że ta część, którą zrobiłam, musi iść do spisania na wzór, a ja w ten sweter się raczej nie mieszczę. Chciałam zrobić rozmiar S, ale w obecnym stanie nawet ciężko jest mi zrobić w nim zdjęcia. Nie będą one ładnie wyglądały i zastanawiam się, czy go pruć i zrobić sobie M-kę dla mnie, bo ilość włóczki odpowiednią jeszcze mam. Miałam kupione więcej motków. Czy po prostu poczekać z tym wzorem, zrobić go później, <laughs> jak już w tą eskę będę się mieściła. Tylko że wtedy też nie wyjdzie dla Was w odpowiedniej porze, bo myślę, że już nikt w marcu czy kwietniu takiego grubaska nie będzie chciał robić. Więc mam tutaj zagwozdkę i na razie się zastanawiam, <laughs> czy ten sweter rozpisywać właśnie na rozmiar S i zacząć dla siebie M-kę, czy odłożyć go do czasu, kiedy będę tą S-kę mogła faktycznie nosić. Ale jednak wzór faktycznie chciałabym chyba teraz już rozpisać, tak żeby w styczniu był on gotowy. Tutaj na dole jeszcze tak wyglądają te śnieżynki, bo już je skończyłam. Bardzo mi się ten wzór śnieżynki podoba i dosyć długo próbowałam jakoś go rozrysować tak, żeby Tak, żeby te śnieżynki nie były aż takie oczywiste i żeby fajnie się prezentowały. Tutaj był pomysł, żeby zrobić takie większe trójkąty w tym beżowym odcieniu, ale bardzo długi mi ten sweterek wyszedł, więc też będę jeszcze kombinowała, czy będzie on takiej długości, czy przeniosę śnieżynki wyżej, czy może całkowicie zrezygnuję z tych trójkątów tutaj i tylko, tylko ściągacz będzie wtedy w tym kontrastowym kolorze. Będę nad tym myślała i spisywała wzór, ale chyba tego konkretnego swetra w tym rozmiarze kończyć nie będę, dlatego to sobie na razie zostawiam na potem. Czyli <laughs> wszystkich, wszystkich udziergów jednak do końca roku nie skończę, ale dlatego, że <laughs> nie wiem, co z nimi robić. Możecie mi dać znać, co Wy byście mi radziły. Czy zostawiać ten rozmiar mniejszy na przyszły rok, czy robić sobie teraz większy. Myślę, że ten odcinek nie będzie aż tak bardzo interesujący, dlatego że będę tutaj głównie robiła koc, o którym wspominam Wam już od dawna. Nic interesującego więcej się tutaj nie dzieje, ale niestety czasem takie odcinki też muszą być, dlatego że na drutach po prostu nic więcej u mnie się nie dzieje. Końcówka roku chcę, żeby była dosyć spokojna i dlatego nie narzucam sobie żadnych kolejnych projektów, tylko skupiam się na dokończeniu tego, co już mam <laughs> rozpoczęte. Od stycznia na kanale pojawi się też nowa seria filmów dla osób początkujących. Będą to filmy poniedziałkowe i właśnie w każdy poniedziałek od początku roku będą się pojawiały takie bardzo króciutkie filmiki dla osób początkujących, tłumaczące wszystko od początku, gdzie szukać informacji na temat dziergania, co może być przydatne <laughs> dla takich naprawdę osób zaczynających od samego początku, nie mających wcześniej styczności z dzierganiem. I seria będzie się nazywała Pomocnik Dziewiarski. A z rzeczy, które mogą Was trochę bardziej zainteresować, to postanowiłam zrobić <laughs> kolejny przegląd swoich zapasów i trochę pod innym względem niż wcześniej. Spisałam sobie teraz ilości włóczek, jakie posiadam. No i planuję przez cały kolejny rok trochę te zapasy zminimalizować. W tej chwili mam trochę ponad osiem kilogramów zapasów i jest to prawie dwadzieścia trzy kilometry włóczki. Wydaje się ogromna ilość. W tamtym roku przerobiłam przez cały rok trzydzieści siedem kilometrów, czyli myślę, że <laughs> moje zapasy spokojnie starczyłyby mi na kolejny rok, dlatego że nie nastawiam się w przyszłym roku jakoś bardzo na dużą ilość dziergania. Raczej będzie go mniej niż w tym poprzednim.
Dlatego, że po prostu spodziewamy się dzidziusia, który pewnie ten czas troszkę mi ograniczy. I jako jeden z celów na ten rok nakładam sobie trochę takie ograniczenie zakupowe. Nie zamierzam całkowicie rezygnować z zakupów, bo <laughs> już mam na przykład jakąś kartę podarunkową, którą dostałam na święta, którą zamierzam wykorzystać. I wiem, że kilka włóczek na pewno w tym roku chciałabym kupić, ale raczej nie zamierzam aż tak bardzo szaleć z zakupami jak w tamtym roku. Tylko podejść do tego bardziej praktycznie i to, co faktycznie będę potrzebowała, to będę kupowała, a z jakimiś przyjemnościami może troszkę zaczekamy, bo zapasy zrobiły mi się po prostu zbyt duże jak dla mnie. Zastanawiałam się też, czy troszkę nie przekształcić naszej akcji maratonowej na akcję całoroczną, ale nie wiem, czy ktokolwiek byłby w stanie podołać takiemu zadaniu. Też podobne akcje już są. Myślałam o tym, żeby <laughs> zrobić sobie przez cały rok podsumowanie zużytych metrów włóczki. I tak jak maraton sportowy ma czterdzieści dwa kilometry, tak wyznaczyć sobie zadanie zużycia tych czterdziestu dwóch kilometrów włóczki. Ale myślę, że byłoby to dosyć ciężkie zadanie, bo mi się w tamtym roku nie udało, a w tym będzie to raczej jeszcze cięższe. Dlatego nie wiem, czy ktokolwiek z Was też miałby czas na <laughs> wykonanie aż tak dużej ilości projektów, żeby czterdzieści dwa kilometry włóczki osiągnąć. Możecie mi dać znać, co o tym myślicie, ale może to być trochę za duża ilość. Może zrobimy sobie jakiś półmaraton <laughs> przez cały rok. A maratony, tak jak do tej pory, w tej samej formie zostaną. No i nie chciałabym też e, robić jakiegoś rodzaju konkurencji dla akcji, które już istnieją, e, czyli na przykład kilometry włóczki. A przechodząc do e, celów na ten dwa tysiące dwudziesty piąty, nie mam tutaj e, za dużo jakichś konkretnych rzeczy wpisanych. Na pewno chciałabym, żeby e, filmy tutaj na YouTubie pojawiały się minimum cztery razy w miesiącu. Myślę, że jest to e, dosyć proste do wykonania, dlatego że do tej pory cały czas tak się pojawiały, nawet częściej, e, <laughs> i nie chciałabym tutaj z tej regularności rezygnować, e, mimo pojawienia się nowego członka rodziny. E, Myślę, że chociaż jakieś krótkie filmiki e, będę starała się wstawić, wrzucić. Może faktycznie gdzieś na początku marca jakaś krótka przerwa się pojawić, dlatego od razu Was tutaj uprzedzam, że tak może być, ale postaram się, żeby <laughs> jednak nie było, żeby te filmy pojawiały się nadal regularnie. Tak samo chciałabym Trochę częściej i regularniej pojawiać się na Instagramie. Tam nie ma mnie zbyt dużo, raczej tylko od czasu do czasu coś na Instagrama wrzucam. Kiedyś dużo częściej jakieś treści się tam pojawiały. No i myślę, że do końca roku możemy sobie postawić taki cel, że zarówno na YouTubie, jak i na Instagramie chciałabym osiągnąć ten próg dwóch tysięcy e, obserwujących. Na YouTubie tutaj będzie to na pewno dużo prostsze, dlatego że <laughs> dużo bliżej jesteśmy tej e, liczby. Chciałabym też, jeśli będę miała takie możliwości, wziąć udział w targach Wool Fashion. Na inne w tym roku raczej niestety się nie wybieram, ale te nasze warszawskie chciałabym odwiedzić. Tak samo nie chciałabym e, jakoś bardzo rezygnować ze spotkań e, dziewiarskich e, grupy Poprzędzone. E, o ile będę <laughs> mogła, to będę starała się w nich nadal uczestniczyć. I kolejnym celem, e, który postawiłam sobie na ten rok, to wydać minimum e, trzy wzory dziewiarskie. E, I jeden jest już w tworzeniu, więc <laughs> myślę, że przez cały rok powinno mi się e, udać ten cel też spełnić. Oczywiście e, takim głównym celem na ten rok jest troszeczkę takie odpuszczenie, branie tego, co nam życie zsyła e, i korzystanie z możliwości. E, nie chcę sobie nakładać jakiejś ogromnej presji, jeśli coś się nie będzie udawało, czy będę musiała z dzierganiem zwolnić, to w porządku. I rozumiem, że ten rok e, może nie będzie jakiś najbardziej produktywny, e, ale mam nadzieję, że będzie bardzo przyjemny i tego właśnie Wam życzę. Chciałam Wam pokazać, jak prezentuje się koc. Wczoraj go zamknęłam. Nie wykorzystałam e, całego motka, tak jak miałam to zrobić. E, zdecydowałam się na zamknięcie go już tutaj e, wcześniej przy tym jasnym kolorze. E, nie doszłam aż do zielonego, e, ale moim zdaniem ma już e, wystarczający rozmiar jak dla e, małego dziecka. I nie chciałam też, żeby był e, jakiś taki bardzo wydłużony, podłużny, e, bo wydaje mi się, że wtedy ten kształt dziwnie by wyglądał. Na razie jeszcze nie jest uprany. Będę go prała, jak przyjdzie mi paczka, którą ostatnio zamawiałam na Temu, dlatego że zamówiłam sobie tam igły takie do blokowania, do mat do blokowania i wydaje mi się, że tutaj w tym kocu fajnie się one sprawdzą, będę mogła sobie go naciągnąć i zablokować tak, żeby ten rozmiar był faktycznie taki równiutki, żeby ten kształt ułożyć, dlatego że są tutaj warkocze i jak, <laughs> i jak położyłabym go po prostu na płasko, to wydaje mi się, że nie byłoby aż takiego ładnego efektu, dlatego z praniem i blokowaniem czekam na moją przesyłkę, która myślę, że w ciągu tygodnia lub dwóch będzie.
I <laughs> można powiedzieć, że ten udzierg w tym roku jest już skończony, ale zostało mi jeszcze trochę włóczki tej kokonka z muskatem od Dropsa i stwierdziłam, że nie może tak być, że ta włóczka zostanie niewykorzystana, dlatego że po pierwsze chciałam ją do końca roku skończyć, chciałam mieć ten projekt z głowy, a <laughs> nie chciałam sobie też robić resztek jakichś zapasów i postanowiłam zrobić też drugi kocyk, tym razem taki bardziej letni, lejący na grubszych drutach i już bez żadnych wzorków, tylko bardzo prosty. No i zaczęło powstawać coś takiego. Tutaj na samym środku nabrałam sobie oczka, będę musiała to później zszyć, żeby nie było tutaj tej dziurki na środku. I od zielonego teraz do jasnego białego przerabiałam na okrągło, dodając oczka i powstaje mi taki kwadratowy koc. Ciężko jest mi to teraz Wam pokazać, <laughs> dlatego że mam go na dosyć małej żyłce. Nawet sama nie wiem, <laughs> jaki to będzie rozmiar tego kocyka, ale już praktycznie zaraz kończy mi się włóczka. Będę robiła pewnie jeszcze jedno lub dwa okrążenia, a potem zamknę koc i drugi będzie właśnie taki dużo bardziej prześwitujący, ażurowy, cieniutki, do wykorzystania na przykład w wakacje, kiedy nie będę potrzebowała aż tak grubego koca, tylko bardziej coś cienkiego do przykrycia. No i tej włóczki mam już tu jakąś taką reszteczkę dosłownie, więc ostatnie rzędy i zamykam. Poprzedni rok pokazał mi, że robienie planów dziewiarskich nie do końca się u mnie sprawdza i jednak bardziej na bieżąco wybieram projekty, które chcę wykonywać. Dlatego też w tym roku większych planów takich całorocznych sobie nie robię. Miałam nagrać też film z podsumowaniem planów z tamtego roku, ale chyba większego sensu to nie ma, bo duża część z tych moich założonych rzeczy się nie sprawdziła. Jednak na początku roku bardzo ciężko jest przewidzieć, gdzie będziemy pod koniec <laughs> i jakie rzeczy będziemy wtedy tworzyć. I może jakieś takie plany na każdy miesiąc po kolei mogę sobie robić, ale jakoś bardzo w przyszłość nie chcę z nimi wybiegać w tym roku. Wczoraj byłam na dziewiarskim spotkaniu grupy Poprzędzone, na takim ostatnim w tym roku sylwestrowym i Magda Przykusy przyniosła mi włóczkę, którą sobie zamawiałam. Ona zamawiała paczkę w Między Drutami, a ja się do niej <laughs> dorzuciłam. Zamówiłam sobie jeden moteczek Angory z Fonti, taką w śnieżno-białym odcieniu, bardzo puchatą i mięciutką.
I zaczęłam robić z niej wtedy na spotkaniu już próbkę, dlatego motek jest rozpoczęty. Ja planuję zrobić z tego jednego motka czapkę, taką e, niedużą, bez wywinięcia. Widziałam podobną na targach e, Wool Fashion na stanowisku Biferno, e, ale wtedy nie było tego koloru dostępnego. E, I jak pytałam, to miał być on dostępny dopiero gdzieś w styczniu albo e, jeszcze później po nowym roku. E, dlatego jak zobaczyłam, że tutaj e, w Między Drutami ten e, biały jest dostępny, to sobie go e, zamówiłam z tego sklepu e, i będę robiła właśnie taką puchatą angorową czapkę. W ogóle na spotkanie nie wzięłam żadnego konkretnego projektu, no bo nie chciałam brać koca, który zajmuje mi dosyć dużo miejsca, tylko stwierdziłam, że będę robiła próbki na e, kolejne udziergi, na rzeczy, które planuję, bo jest to coś, <laughs> za co zawsze ciężko mi się zabrać i nigdy nie mogę znaleźć czasu na zrobienie próbek, tylko wolę od razu przejść do konkretnych projektów. I pokażę Wam tutaj jeszcze jedną próbeczkę. Wygląda ona tak. Jest to połączenie włóczki Fabel, takiej e, kolorowej, to był chyba kolor konfetti e, lub coś podobnego. I e, takie dwa, jaśniejszy i ciemniejszy. I zastanawiałam się ostatnio, e, z którym z tych kolorów e, ten połączyć, żeby lepiej to wyglądało. Kolor bazowy tutaj nie jest tak naprawdę ani taki ciemny, ani taki jasny. Jest czymś pomiędzy, dlatego e, nie wiem, na który się zdecydować. I na próbce jest to bardzo ciężko e, zauważalne, ale połowa próbki jest tutaj e, <laughs> zrobiona w połączeniu z jednym, a połowa z drugim. Tu jest ta jaśniejsza część, a tu jest ta ciemniejsza, ale nie wiem, czy będzie to aż tak dobrze w kamerze widoczne, dlatego że nawet na żywo ta różnica jest naprawdę bardzo, bardzo niewielka. Ja chyba zdecyduję się na połączenie z tym jaśniejszym kolorem, ale tak naprawdę tylko dlatego, że ten będę mogła później łatwiej wykorzystać do czegoś innego, na przykład dla siebie na jakieś skarpetki, a ten jest już dosyć jasny i myślę, że jako taka podstawa byłby cięższy do wykorzystania z czymś innym, dlatego będę pewnie łączyła te dwa kolory, a tutaj <laughs> większej różnicy tak naprawdę w tej próbce nie ma i nie będzie miało to jakiegoś wpływu na ten sweterek, który z tej włóczki planuję wykonać. Robiłam też próbkę z włóczki boucle, ale <laughs> nie pokażę jej Wam tutaj, dlatego że i tak nic nie byłoby raczej widać. Nawet nie byłam w stanie do końca policzyć ilości oczek. Jest to czarna włóczka, połączenie alpaki boucle i brushed alpaki, więc możecie sobie <laughs> wyobrażać, jak to wygląda i jak ciężko się to przerabia. I z tej włóczki będę chciała wykonać dla mojej siostry rękawiczki. Takie bardzo prościutkie, bez żadnych wzorków, no bo właśnie nie byłoby tutaj na tej włóczce nic za bardzo widać. I będą to rękawiczki takie tutaj na te palce wszystkie razem i osobno na kciuka. Ostatnio jak oglądałam vloga Marty Comes in Handy, to wspominała ona o warsztatach z filcowania i ja też stwierdziłam, że w takich warsztatach chcę wziąć udział. Zamówiłam sobie zestaw. Podlinkuję Wam oczywiście na dole wszystko, <laughs> całą stronę, gdzie na te warsztaty można się zapisać. Myślę, że dobrze znacie tą firmę, bo jest też, wystawiała się też na targach Wool Fashion. Ja tutaj dostałam paczuszkę z różnymi kolorami wełny. Takie były kolory w mojej paczce. Jeszcze z taką gąbką, ona jest już używana, dlatego <laughs> jest tu trochę czerwonego koloru. I z igłami. Jedna niestety już mi się podczas pierwszych prób złamała. I moje pierwsze podejście to było e, takie filcowane serduszko. Nie jest ono może idealne, ale jak na pierwsze podejście do filcowania wydaje mi się, że e, nie wygląda aż tak źle. Więc takie serduszko, a potem stwierdziłam, że zrobię coś z głowy bardziej skomplikowanego i zabrałam się <laughs> za takiego ptaszka, za sikorkę. Może nie, nie wygląda ona <laughs> idealnie, ale jestem dumna, że cokolwiek udało mi się stworzyć. I następnym razem na pewno będzie to szło jeszcze lepiej. Warsztaty były bardzo fajne, bo można było się naprawdę na nich czegoś nauczyć, a dodatkowo dostajemy wszystkie materiały, można sobie spróbować stworzyć coś samemu. Na tych warsztatach był tworzony grzybek. Ja zamiast grzybka zrobiłam serduszko, nie dodawałam tu żadnej nóżki ani niczego, a potem zabrałam się od razu za przerabianie tego ptaszka z głowy. Myślę, że może zdecyduję się też na jakiś zestaw z gotowym zwierzątkiem, gdzie mamy ilości na wykonanie tego zwierzątka, jakieś konkretne kolory i może coś takiego też będę chciała zrobić. Dosyć spodobało mi się to filcowanie, ale trzeba też uważać na palce, żeby za bardzo się nie pokłuć. <laughs> Ja trochę się pokłułam na początku. No i jedną igłę też już <laughs> złamałam, więc dobrze, że było ich w zestawie aż pięć. Zostały mi też jeszcze bardzo duże ilości tej wełny, więc na pewno coś więcej będę z tego robiła. Nie mam jeszcze za bardzo pomysłów na te kolory, Ale myślę, że coś się uda tutaj wybrać i powstaną jakieś kolejne rzeczy. Mamy jeszcze trochę czasu do końca roku, zostały nam tak naprawdę dwa dni, dzisiaj i jutro trzydziesty pierwszy, więc myślę, że koce na pewno uda mi się skończyć i chyba zabiorę się już nawet za jakiś nowy projekt, który będę <laughs> zaliczała już do kolejnego roku, bo w ciągu jednego dnia <laughs> raczej nic nie skończę. Ale udało mi się osiągnąć to, co chciałam, to znaczy główny koc jest skończony i jestem z niego dumna, że właśnie w tym czasie, tak jak sobie postanowiłam, to go zrobiłam. Chciałam Was jeszcze zaprosić na testy najnowszego sweterka. Będzie to SnowFluff. Taką nazwę wymyśliłam. Jest to oczywiście ten grubasek z Piumy. Testy będą trwały, myślę, że do końca stycznia. Możecie się zgłaszać na Instagramie. Sweterek wykonuje się bardzo szybko, mi on zajął jakieś cztery, pięć, może maksymalnie dni, e, więc spokojnie w ciągu miesiąca jesteście w stanie go wykonać. Będzie dostępne sześć rozmiarów od X S do dwa X L. No i na Instagramie znajdziecie więcej informacji, jakie ilości włóczek są potrzebne na wykonanie go, jakie wymiary w biuście odpowiadają któremu z rozmiarów. Więc jeśli jesteście zainteresowane testami, to zapraszam na Instagrama i mam nadzieję, że w lutym ten wzór wyjdzie. <laughs> Dogrywam Wam jeszcze fragment z wynikami rozdania. Przypominam, że do wygrania był taki moteczek włóczki skarpetkowej i wzór na skarpetki mojego autorstwa, więc to będzie prezent dla osoby wygranej. Dostałam bardzo dużo e, przemiłych komentarzy. Cieszę się, że dla Was również ten rok był taki e, owocny w to, co udało Wam się osiągnąć dziewiarsko i nie tylko. E, Ale najbardziej spodobał mi się jeden komentarz. Wstawiam Wam go tutaj, żebyście mogły sobie e, całość przeczytać. I precelek otrzyma Marta, a w swojej odpowiedzi urzekła mnie tym, że e, nie była to żadna konkretna rzecz, którą na przykład stworzyła, chociaż no to też jest oczywiście duże osiągnięcie, a była to umiejętność, jaką nabyła i zdecydowanie coś, nad czym ja w przyszłym roku będę musiała popracować, a mianowicie chodzi o odpuszczenie, o nieprzejmowanie się aż tak <laughs> tymi narzuconymi nam zadaniami, presją, jaką czujemy w każdej dziedzinie, również w dzierganiu. Trochę takie zwolnienie i docenienie danej chwili. I ja myślę, że w ten rok wchodzę właśnie z takim postanowieniem, żeby tym się kierować głównie. Dlatego ten komentarz też najbardziej mi się spodobał i został on wybrany jako wygrany.
Gratuluję i napisz do mnie wiadomość na Instagramie albo na mailu. I wszystkim innym oczywiście też bardzo dziękuję za komentarze i Wasze odpowiedzi. Jeszcze raz życzę Wam wszystkiego dobrego w nowym roku, a my widzimy się już w kolejnym filmie. Do zobaczenia. Cześć!